Dziękujemy bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, to
To pytanie odnośnie planów Lewicy na walkę z inflacją, ponieważ wiemy, że raczej na KPO nie możemy liczyć. Ostatnio zapytane są również środki z funduszów spójności. Jaki jest Państwa pomysł na to, by z tego impasy nowego wyjść? No i jak Lewica widzi przyszłość walki z inflacją w założeniu, że kasy z KPO Polska nie dostanie, a fundusze będą zablokowane?
Polska dostanie pieniądze z funduszy odbudowy i dostanie te pieniądze, kiedy tylko Prawo i Sprawiedliwość straci władzę. Dlatego dzisiaj o tym mówimy, bo to nie jest przestrzeń 3 lat. My mówimy o najbliższym półroczu. Wybory w Polsce będą ogłoszone za pół roku. Gdyby nawet teraz Prawo i Sprawiedliwość sięgnęło po te pieniądze z Unii Europejskiej, to na tej mapie czasu moglibyśmy z nich korzystać na koniec roku. My na Lewicy mamy plan, jak po nie teraz sięgnąć. Jest to ustawa, która likwiduje Izbę Odpowiedzialności Zawodowej i wprowadza pieniądze do Polski. I dlaczego o tym powtarzam, pomimo tego, że w to nie wierzę, że PiS to załatwi? Dlatego, że pokazuje, że jest prosty plan, a Prawo i Sprawiedliwość świadomie rezygnuje z miliardów złotych. Świadomie. Pokłócił się Pałac Prezydencki, pan prezydent Duda z panem Morawieckim, z panem Kaczyńskim. Tracą na tym Polacy. A pieniądze z Unii Europejskiej są nasze, polskie w Brukseli, wystarczy po nie sięgnąć. I to jest jeden z elementów. Dlatego jak przyjdzie Lewica do władzy, a przyjdzie po październikowych wyborach, to te pieniądze będą w ciągu kilku tygodni. I pieniądze będą pracowały w Polsce jeszcze w tym roku. To jest jeden z głównych elementów. Drugi element poprawy wsparcia gospodarczego to jest myślenie o usługach publicznych. To dzisiaj musimy przełożyć te pieniądze na inwestycje, dlatego że jak będą większe inwestycje, to w Polsce, tak jak powiedział pan poseł Trela, nie będzie spadało PKB, nie zagrozi nam recesja. Tym samym będziemy mogli likwidować też koszty inflacyjne i Polakom będzie się żyło lepiej. A w usługach publicznych i w tej sferze inwestycyjnej, ale i obywatelskiej jest dużo do zrobienia. Na przykład inwestycje w obywatela, inwestycje w podwyżki dla nauczycieli, dla pielęgniarek. To też jest jeden z elementów naszego programu Bezpieczna Rodzina. My mamy ten plan, bo są ustawy. Prawo i Sprawiedliwość nie chce z tego korzystać, bo się kłóci. To jest właśnie różnica między dzisiejszą opozycją a PiS-em. My mamy plan i chcemy go wdrażać, a PiS chce te pieniądze blokować.
Znaczy, jeśli tylko jeszcze dopowiem, bo pan przewodniczący powiedział o kilku ustawach. Złożyliśmy jeszcze dwie bardzo ważne ustawy, które są dla obywatela i tych dramatów byłoby mniej. Po pierwsze, zamrożenie wskaźnika WIBOR dla tych wszystkich, którzy płacą dzisiaj raty kredytów nie 2, tylko 4 tysiące złotych. Ta ustawa leży w Sejmie. I po drugie, ograniczenie marż na paliwa. Wiemy, co się dzieje na stacjach benzynowych. Dzisiaj cena baryłki ropy jest ceną sprzed kilku lat, a ceny na stacjach benzynowych są niewzruszone, dlatego że na tym zarabia Daniel Obajtek, bo ma na to przyzwolenie polityczne. I jak dzisiaj wszyscy zobaczymy, jaki zysk wygenerował Orlen za rok 2022, to to nie będzie 2 miliardy, 3 miliardy, tylko mówi się o 20 albo 25 miliardach złotych. Te pieniądze mogły zostać w kieszeni obywateli. I gdyby dzisiaj wszystko przełożyć na to, że paliwo jest tańsze o złotówkę, ludzie nie płacą tak wysokich rat kredytów, mamy pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, to mamy inwestycje, produkty są tańsze, bo przecież cała produkcja oparta jest na paliwach, a ludzie, którzy muszą odłożyć sobie od ust, mogą zapłacić ratę kredytu i mogą kupić ubranie dla dzieci, wykupić lekarstwa i kupić jedzenie. To jest cała machina, którą myśmy pokazali jako Lewica, będąc w parlamencie jako opozycja. Tylko Prawo i Sprawiedliwość z dobrych rozwiązań nie chce korzystać. Natomiast my mamy plan i my mamy pomysł. Jeżeli któraś z tych ustaw będzie potrzebna do wdrożenia po wyborach, to my nie zawahamy się taką ustawę położyć na stół i będziemy przekonywać wszystkich, że warto za nią zagłosować. Bo gdyby te ustawy były przyjęte w czasie, kiedy myśmy składali je rok temu, półtora roku temu, dzisiaj sytuacja w Polsce byłaby o wiele, wiele lepsza. Bo ja wolę, żeby za kryzys ekonomiczny odpowiedzialność finansową ponosił bank, a nie ponosił polski obywatel. A dzisiaj wrzuca się wszystko na polskiego obywatela, a duże korporacje żyją jak pączki w maśle i generują gigantyczne zyski.
Tylko zobaczmy, jak dzisiaj wygląda sytuacja z polskim pieniądzem i z szacunkiem do tego pieniądza. Rząd Prawa i Sprawiedliwości lekką ręką na znajomych znajomych, czyli tak naprawdę PiS PiSowi, daje 250-200 milionów z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. 200 milionów złotych. No ja Państwu powiem, że 200 milionów to jest abstrakcyjna kwota, ale te 200 milionów to jest 200 karetek. 200 karetek dla 200 przychodni i szpitali. 200 karetek, które dostały przyjaciele jednego z wiceministrów, dlatego żeby może zapewnić mu poduszkę, jak nie zostanie posłem. No to my pytamy, co jest ważniejsze? 200 milionów dla znajomych PiSu czy 200 karetek? To jest problem, z którym dzisiaj się mierzymy. PiS okrada Polskę z publicznych pieniędzy, a Lewica mówi basta. Po wyborach wszystko zostanie rozliczone, a pieniądze nie będą bokiem uciekały.
To jeszcze tylko jedną rzecz a propos tej inflacji, żeby to jeszcze doprecyzować, co pan przewodniczący Gawkowski powiedział. Jak ktokolwiek chce państwu wmówić, że jak będzie spadała inflacja, to będą spadały ceny, to nigdy w życiu tak nie będzie. Bo jak będzie spadała inflacja, to ta cena 7,42 w życiu nie spadnie. Ona wzrośnie, tylko nie o 20%, nie o 30%, tylko może o procent 18. Tak. Te ceny, które płacą dzisiaj obywatele w sklepach, nie będą niższe. I za to mogą podziękować rządowi Prawa i Sprawiedliwości, bo spadająca inflacja nie ma bezpośredniego wpływu na spadające ceny. Więc te tablice, które my dzisiaj pokazujemy, to jest właśnie ta zmora, która będzie toczyć się w głowie Morawieckiego i Kaczyńskiego, bo oni tak wywindowali ceny i nawet najlepsze działania ich nie spowodują, że te ceny spadną. Te ceny będą tylko wyższe.
O to KPO, bo sama likwidacja tej izby, gdzie 6 sędziów to ludzie z neo-KRS-u i 5 to legalni sędziowie, nie sprawi, że pieniądze do Polski popłyną. Jest jeszcze kwestia wiatraków, która była pisana na kolanie, 700 metrów, nie 500. Czy Lewica ma zamiar to zmienić, gdyby udało się państwu wybory wygrać?
Kamienie milowe w Polsce zostaną szybko przyjęte, jeżeli opozycja wygra. Ale opozycja może wygrać za 8 miesięcy, więc dzisiaj to jest zadanie dla Morawieckiego i Kaczyńskiego. Ta ekipa PiSu doprowadziła do tego, że nie ma pieniędzy z Unii Europejskiej. To Duda jest współodpowiedzialny, że z tych pieniędzy nie korzystamy i nikt nie pyta opozycji, co dzisiaj zrobić, bo opozycja dzisiaj nie bierze za to odpowiedzialności. Po wyborach te pieniądze będą w ciągu kilku tygodni, o tym mówiliśmy. A dzisiaj Duda, Morawiecki, Kaczyński do roboty. To wasza odpowiedzialność. Dziękujemy bardzo.
Jakieś jeszcze kwestie, jeżeli można.